Siemaneczko, z tej strony MJT. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na CSGO Skins. Przypominam, strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc jeśli macie ukończone 18 lat, klikamy sobie plusik, wpisujecie kod MJT, aby otrzymać 10% bonusu do wpłaty, a jeżeli jeszcze nigdy nie użyliście kodu, to 2 zł i 10 groszy na start. Pamiętajcie o evencie, High Noon, 10 dni, 13 godzin, tryby takie jak zawsze. No i co, dzisiaj zaczniemy sobie może od skrzynki eventowej, Charging Case, której nie lubię osobiście, ale mam nadzieję, że w końcu ją przełamiemy, tak? Więc daję jej takie lekkie próby, zawsze na początku jedną sobie otworzymy, no i zobaczmy, jak będzie na start, czy tak jak zawsze. Ok, no i wydaje się, że może być dzisiaj dobrze. W końcu Dead Strike, który jest warty 374 zł, no i bardzo ładnie, oczywiście najgorszy z możliwych, ale i tak fajnie, że wyleciał i sobie go blokuję od razu, tego skauta. I wbijamy na bitwy, na start ultra case'ik za wszystko co mamy, czekajcie, no brakuje nam 5 dyszek, więc musimy zrobić tak, shared i myślę na 4 osoby, shared niech będzie, tutaj jest do wyciągnięcia Gut Knife, AWP i tak dalej, więc naprawdę fajne rzeczy, mam nadzieję, że mi się poszczęści, dorzucamy tutaj boty oczywiście, losowe, bot Adrian, bot Isamu i jest bot Alex, więc zobaczmy, jak to pójdzie. I na start tragedia. Mam nadzieję, że już więcej takich nie będzie, jak w tym momencie. Tutaj po raz kolejny tragedia, no i boję się, że ten filmik może się szybko skończyć, nie? Jak tutaj nic nie wyleci, tylko jest AWP Wildfire i to w FN, no i to jest dobry drop, ale szkoda, że u mnie, szkoda, że u mnie, bo jednak jest coś takiego, że jakby to był tryb zwykły, to byłoby naprawdę super, no a tak to jesteśmy na dużym minusie i już musimy wjechać all-ina, tak? Już musimy wjechać all-ina. Już jest lekka bomba, niestety, przez to. Więc lecimy tak, no brakuje nam niedużo, więc dokupmy sobie to. I wjedźmy all-ina. Jeszcze mamy tego skauta, tak? Trzeba to pamiętać, że w razie co możemy się odkuć skautem. Więc teraz tak, Team Staircase, niech będzie. 588 zł, 7 skrzynek, no i to już jest naprawdę klucz. Klucz do profitu albo do wielkiej straty, więc zobaczmy, Bodrosso, MJT, pojedynek na szczycie. I pierwszy rzut AUG. On wydaje się, że jest drogi, ale niestety nie jest drogi właśnie, no 106 zł. No w sensie no więcej niż skrzynka warty, tak? Więc to zawsze coś. CZ Yellow Jacket, Shapewood, Shapewood. Tutaj w ogóle jest dużo takich skinów, które wylatują w StatTraku i nie wiesz, co się do końca po nich spodziewać, a jednak coś tam warte są. Okay, na razie prowadzimy, tak? Na razie prowadzimy, dostał Shapewooda 55, my Fire Elementala lekko lepszego, więc już stuwa ponad przewagi jest, to jest kluczowe. Okej, konspiracji, <clears throat> Digielek, dwie skrzynki do końca, mam nadzieję, że to utrzymamy. 106 zł, ok, 140 przewagi, raczej powinniśmy to dociągnąć. I MP7 na koniec, 62 zł i mamy to, mamy tą bitwę i w ogóle bardzo duża wygrana jest, naprawdę świetna wygrana.
Te skiny tak leciały cały czas po 100 zł. Ej, wydaje mi się, że to może być sensowna bitwa w ogóle, swoją drogą. Weźmy teraz 4 skrzynki jeszcze. Czy to po prostu był przypadek, czy faktycznie ta skrzynka dobrze daje? Dropmy do nas dołączył, <clears throat> więc zobaczmy. No i dostał skauta, który jest dużo warty, 126, ok. No my CZ o wiele gorszą, ale no jeszcze możemy tutaj wrócić. Mac 10, Mac 10 za 87 zł, on CZ w ogóle za 200. No to raczej GG, tak bym powiedział. Death by Puppy, AUG i ostatnia skrzynka. Digielek, więc no tutaj w plecy, ale no... Aj, było blisko, jeszcze mu dołożyliśmy. No ale widzicie, te bitwy w ogóle mają bardzo fajny współczynnik wygranych, nie? Więc jeszcze raz, ostatni, naprawdę ostatni. Z tą skrzynką idziemy w bój. Dołączył do nas gościu. No i sprawdźmy to. 5 skrzynek. Na start Digiel. Digiel Konspiracji. Szkoda, że ten kurczę nie w StatTraku. Tu tak naprawdę każdy skin może być dużo warty, wiecie, bo na przykład taka CZ może wylecieć w Factory New, jest warta 180 zł. Taki Shapewood może wylecieć za 30, może wylecieć za 100. Więc to jest zawsze, no, <clears throat> widzicie. No i Digielek wyleciał za 185, ale i tak jesteśmy w dużych plecach, mimo wszystko. Dobra, teraz 20 zł, więc możemy tu jeszcze wrócić i chyba 4 zł porażka, nie no, hit. Niewiarygodne, 4 zł w plecy i niestety przegrywamy taką bitwę. <clears throat> Dobra, teraz co? Mamy 732 zł. Ja bym jeszcze raz poleciał z tym Ultra Case'em. Jak nam nie oddało raz, to myślę, że teraz może być lepiej. No i tak, AWP Wildfire. Tutaj w ogóle chyba jest ten wulkan, tak? Jest wulkan, jest Gut Knife Slaughter, więc jest naprawdę dużo fajnych skinów. No i zobaczmy jak będzie w tym momencie. Na start Bizon Judgment of Anubis. Najlepszy skin za 30 zł. No to nie jest szczyt możliwości. Ej, dobra, no ta skrzynka się popsuła. Kiedyś to było naprawdę coś. Naprawdę coś tutaj fajnego dropiło. W tym momencie no jest kosa tylko. 1100. No i potrzebujemy dwóch dobrych itemów teraz, żeby tutaj wrócić. No a nie dostajemy żadnego. I niestety bitwa w duże, duże plecy. Ej, ja w ogóle zrobiłem tryb zwykły. Ej, jestem niepoważny. I jeszcze w ogóle gdyby byłby to underdog, to byśmy to zgarnęli. No ale oczywiście mój błąd. I mamy 37 zł. Mamy jeszcze 16 koła punktów, więc dobra, jeszcze możemy wrócić. Ja wierzę, że możemy tutaj wrócić jeszcze przez mój błąd. Nie no, to jest niewiarygodne po prostu. Nie kliknąłem shareda. No ale okej, dobra, lecimy, moi drodzy, z Dangerem na koniec. Niech będzie. Może tu jeszcze wrócimy. Może nam wyleci Karambit Tiger Tooth. Fajnie by było. Nie, raczej niemożliwe. Ale zobaczmy, jest Bodisamu i ostatnia bitwa na dzisiaj. Te skiny kompletnie Mnie nie obchodzą. Jakiś Famas Neutral Net, Redastor, tutaj Power Louder, Famas, w ogóle śmieciowe skiny jakieś tutaj lecą. Okej, no i tutaj kałaszek, to już lepiej. No ale to jest Battle Scarred, więc no wygramy to i tak będziemy na minus raczej, okej. No i nas wyprzedził, więc mniejsza o to, a jednak nie, okej, wygrywamy to. Ale zgarniamy 21 koła punktów, zawsze coś, no ale 110 ziko tylko w bitwie, więc tutaj bez szału. No i co, mamy 114, no to na koniec jedną skrzynkę po prostu, żeby już nie przedłużać. Hydra Case niech będzie. Niech mi dadzą tutaj rękawice, bo chyba są tutaj rękawice, tak? Hydra Glovesy. Więc zobaczmy. No okej, sam shit, więc przegrywamy to i tak. No i co, dzięki wielkie za oglądanie. Piszcie mi propozycje nowych filmów w komentarzach, co ciekawego możemy zrobić, co ciekawego możemy otworzyć. I pamiętajcie o prezentach. Macie naprawdę mocne prezenty do zgarnięcia. Bayonet Lore, Good Knife Night, Famas Bad Trip, Broken Fungi, trzy fajne skiny. No i co, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, no i siemka.